Hej, siemano, z tej strony Edzi, jesteśmy na kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na kolejnym odcinku z One Chest Blocka. Dokładnie tak, dawno nie było One Chest Blocka, wiem, ale teraz mam zamiar wam nagrać dwa odcinki, myślę, coś może nawet troszkę więcej, może mniej i jeszcze nie wiem, no ale co, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba na kanale, jeżeli chcecie więcej One Chest Blocka, bo powiem wam, że moglibyśmy tutaj coś trochę podziałać, bo mam nawet pewien fajny pomysł, co moglibyśmy tu jeszcze zrobić. I tak, tu jest generalnie już odpalony portal, bo generalnie jest taka akcja, że odpaliłem go, bo zdobyłem te wszystkie item frame'y i żeby po prostu już było. Tutaj są w ogóle rzeczy, w ogóle <laughs> mamy dzień 83. I tak, i jak widzicie w ogóle mam tekstur paka i ten, bo wersja 1.19.2, no nie jestem tutaj na tej instancji mojej instancji, no na tej wersji, no nie tak jak w sumie byłem, no nie, ale nie miałem tekstur paków, no ale teraz jakby mam, teraz no mam po prostu już, no nie? No. I tak, w ogóle mam Ender Chesta, bo i w Ender Chestie mam rzeczy i dzisiaj przejdziemy się też w ogóle do Netheru i jeszcze rozplanujemy parę rzeczy, ale to zaraz. Na pewno musimy sobie zniszczyć dwa Ender Chesty, żeby mieć obsydian, a nawet możemy sobie zniszczyć i trzy, żeby mieć trochę więcej obsydianu, bo będę planował zrobić sobie pewne przejście magiczne, które zobaczycie, ale ja mam takie pytanie, czy ja mam więcej Ender Chestów do zniszczenia, bo chciałbym mieć trochę obsydianu. Generalnie tak, jest syf, ale przynajmniej tam nie ma skrzynek, bo wszystko przeniosłem. Dobra, mamy tutaj, to sobie zniszczmy te 7 eceków. Myślę, że będzie git. Dobra, ponad stack obsydianu kilof możemy odłożyć i sobie skopać silk touchem. Dobra, elytrę mamy git i teraz tak, zrobiłbym sobie gdzieś tutaj jakiś portal, taki nasz, taki main portal, jakby to można było nazwać. Możemy sobie zrobić w sumie tu, tą stronę, tu sobie zrobimy taki, patrz, taki pyk. Może nie tak, ale zrobimy sobie taki portal 3 na 3. Myślę, że powinno być git jak najbardziej. I sobie go odpalimy i wejdziemy sobie do Netheru i w Netherze trochę będziemy musieli podziałać. Jest tu jakaś zapalniczka? Nie ma. I tu są ender chesty. Przygarnę. Takie rzeczy też mógłbym przygarnąć, to też, to teoretycznie też, to też. Drewno jak najbardziej, jakieś te, dobra. Dobra, tyle starczy. A reszta idź z tym, pierniki. <laughs> No, więc tak, dobra, tutaj sobie odłożymy te rzeczy. Weźmiemy sobie, myślę, że jakiegoś shulker boxa, w ogóle ten ender chesty też możemy odłożyć jak najbardziej. I musimy sobie wziąć jakąś zapalniczkę. Pytanie, czy ja mam w ogóle jakąś zapalniczkę? To jest dobre pytanie, bo jakoś nie widzę żadnej zapalniczki. Halo, mam tu gdzieś zapalniczkę? Minecraft? Chyba nie mam zapalniczki. Generalnie to jest taki syf, że odnaleźć cokolwiek to jest ciężko. Ale spokojnie, może kiedyś zrobimy magazyn taki, w którym będzie miejsce na wszystkie rzeczy.
Bo będę chciał taki zrobić. Ale aktualnie chciałbym zrobić jakąś zapalniczkę albo znaleźć jakąś zapalniczkę. Co coś czuję będzie wykonalne w tym miejscu, w tym syfie, co tu jest. Więc będziemy musieli sobie po prostu zrobić nową zapalniczkę. O ile znajdziemy jakiś gravel. Dobra, są flinty, jestem ślepy, ale są flinty. Dobra, git jest. Możemy zrobić zapalniczkę i możemy się udać do Netheru. GG. O Boże, naprawdę, za, za dużo tych rzeczy, aż po prostu zrobiłem nowy dzień. Dobra, i misją będzie taką, że jeszcze musimy wziąć perły. Ale ja nie wiem, czy ja mam w ogóle perły, bo z perłami może być ciężko, bo odpaliłem ten portal, a chciałbym... A dobra, mamy perły. Dobra, to jeszcze jakieś drewno na szybko i myślę, że powinniśmy sobie dać radę z tym, co będę chciał zrobić. No ale to zobaczymy, czy się uda. I mieli państwo, wchodzimy sobie do Netheru i zobaczymy, co nas czeka w Netherze. I jaki będzie Nether w ogóle, bo nie wiem. Dobra, we need go deeper. Okej, Nether jest normalny. Myślałem, że będzie jakiś też tutaj one block w Netherze. Ale Nether jest normalny, jak widzę. Nether jest normalny. Okej, Nether jest normalny. Dobra, tutaj w Netherze wszystko jest po staremu. Okej, dobra, jak w Netherze wszystko jest po staremu, to w takim razie chciałbym nie zgubić naszego portalu. Dobra, nasz portal jest tutaj. Teraz tak, musielibyśmy udać się na górę. Udać się na górę musielibyśmy, żeby zdobyć, znaczy żeby zdobyć, żeby po prostu mieć dostęp do góry Netheru. Więc najlepiej sobie wziąć trochę netherracka, zrobić sobie jakiegoś słupa z drabinkami, żeby mieć dostęp do góry Netheru. To będzie, myślę, że najlepsza opcja. Dobra, więc tak. Dobrze, że wziąłem to drewno, bo taki miałem plan od początku. I sobie z tego zrobimy tak, to i to. To może nam nie wystarczyć, coś czuję, ale dobra, sobie już tutaj od razu zrobimy filar i sobie później na końcu wyłożymy na niego drabinki, dzięki czemu będziemy mieli tak naprawdę wszystko, co potrzebujemy. Dobra, teraz tak, teraz tutaj będą drabinki, więc sobie robimy szybko ladder clutcha. Udało się prawie. <laughs> Tak ciężko by było, że się udało, ale okej, dobra, ale przynajmniej mamy wyjście. Teraz będziemy musieli tylko znaleźć odpowiedni blok, dzięki któremu będziemy mogli się, że tak powiem, wydostać nad górę Netheru. Dobra, i mam wrażenie, że to będzie tamten blok. Tylko ta. Żeby się tam dostać, bo to będzie chyba ten blok. To jest 100, nie, to jest 126, a my potrzebujemy 127, to. Panie, też to nie ten blok, to ten? 126, nie. 127, dobra, mamy. Mamy 127. Tu jest 127, dobra. To dobra. W takim razie tak. Drabinka i tu by się przydał trapdoor, czyli idziemy jeszcze po drewno. Dobra, i tak, teraz tutaj dajemy trapdoor. Może jednak nie.
Czekaj. O, jednak nie. To tak chyba nie zadziała, czekaj. Jakbyśmy... Dobra, to tak chyba nie zadziała. Musimy jakieś obejście znaleźć. Musimy zrobić jakoś tak, żebyśmy mogli się przedostać do tego bloku na spokojnie. Musimy znaleźć taki blok, do którego się na spokojnie przedostaniemy. Czyli ten. Dobra. Znaleziono. 127, dobra, mamy. Czyli tu centralnie, okej, dobra. I teraz tak, robimy tak. Góra Netheru, oznaczamy sobie blok i teraz odpalamy sobie chunki. Chunki, chunki, chunki. I jest to ten chunk, gdzie mamy portal najprawdopodobniej. Ta, bo tu jest, nie, czekaj, 0, 0 jest, 0, 0 jest tu, no czyli jest to ten chunk jakby, no nie? A my mamy tu ten, znaczy czyli portal jest na ten, tu jest 0, 0, czyli sobie byśmy poszli raz i dwa chunki do przodu. I teraz zrobilibyśmy sobie tutaj nowy portal. Dokładnie tak, taki trochę większy. Nie wiem, czy go dobrze zrobiłem nawet, tak. I zobaczymy, czy one się zlinkują. Jak coś, to będziemy musieli podzielić koordynaty przez 8. Nie, jest to zupełnie inny portal, aczkolwiek... Dobra, jest git, jest git. Zrobiłem go trochę za daleko. Więc moglibyśmy zrobić coś takiego, że zrobimy sobie, czekaj, bo tu jest poziom który? 64, 64. A moglibyśmy sobie, dobra, ten portal jest tam, to w sumie nie jest jakoś daleko, no nie, teoretycznie. Więc dobra, możemy go sobie tam zostawić, wiemy gdzie jest wyjście na górę Netheru, dobra. O to nam chodziło, bo góra Netheru się nam może przydać pod jednym względem. I w ogóle Nether się nam może przydać pod jednym względem. Ponieważ w Netherze możemy sobie ogarnąć za friko gravel, a gravel w połączeniu z dirtem to się równa coarse dirt, którego będziemy mieli dwa razy więcej, żeby zrobić bazę tutaj na dole, na poziomie... O kurde, czekaj. <laughs> Na poziomie, o ile mnie nie myli pamięć, na poziomie 60 będziemy sobie robili takie wielkie koło. I na tym wielkim w tym wielkim kole jakby będzie, nad tym będziemy, może trochę niżej, 50, 50, 50, na 50 myślę. Będziemy sobie robili takie wielkie koło i na tym kole powstaną jakby jakaś nasza baza, coś, jakiś nasz domek. A tu u góry będzie to lewitujące i zrobimy taki słup podtrzymujący to na środku i zrobimy sobie wyjście po prostu. Ale to nie uprzedzajmy faktów, taki mam pomysł. I teraz tak, będziemy musieli sobie do tego jeszcze dokończyć tutaj to z junglowego drewna, tamte obramowania, ale to zaraz, bo muszę pierw znaleźć to junglowe drewno. Dobra, mam junglowe drewno, jest git. Dobra, bo musimy sobie dokończyć tutaj obramowanie dookoła tego, dokładnie tak, tutaj, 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 tutaj miała być ścieżka, więc tutaj będzie w przyszłości pewnie jakaś ścieżka.
Aczkolwiek kiedy, tego nie wiem, a tu jest portal, tak trochę do dupy postawiony, ale no dobra, niech będzie. Może w przyszłości się usunie rameczki na przykład. Dobra, no i tu jest dokończone to. Jeszcze tu nie musimy. Przecież nie możemy sobie tu zrobić, o, tylko będzie trzeba tu, gdzie tu trzeba pochodnie postawić. Dobra, to sobie zrobimy tak, tutaj też sobie tak zrobimy. Będzie trzeba tu postawić jakąś pochodnię slash jakiegoś lanterna. Dobra, i myślę, że ogólnie jest git. Tylko teraz znajdźmy jakieś pochodnie. Dobra, pochodnie mamy. I sobie tutaj oświetlmy z tyłu, żeby nic się nam tu nie porespiło. Teraz tak, jak mamy tą skrzynkę na środku, tutaj tą, to możemy sobie ją zniszczyć generalnie. Mam nadzieję, że przedmioty polecą do Voida. O to chodziło właśnie. Ktoś się zapyta, czemu to zniszczyłeś, a ja wam odpowiem, że to się zregeneruje. A ja chcę sobie tutaj wylać wodę, płynąć na poziom 50. Tylko musimy sobie jakieś temporary blocksy wziąć, jakiś, nie wiem, co się szybko niszczy, co się szybko niszczy. Warped Nylium może być. I spłyniemy sobie na poziom 50, robiąc takie coś. A, poziom tu jest, czekaj. Tu jest 54, czyli 52, 51, 50, myślę, że jest gdzieś tu. Tu jest 50, ta, tu jest 50, to jest tak trochę niżej, o to sięgamy, więc możemy na 45, tu będzie chyba 45, czy nie? Tak, możemy na 45 i będzie git. I na tej 45 będzie nasza baza dosłownie. Dobra, więc sobie to możemy zebrać. Teraz, okej, sobie tu możemy spłynąć. Teraz będziemy musieli zrobić tutaj dookoła koło, jakby to można by było nazwać koło o rozmiarach, jeszcze nie wiem jakich, więc szybko to zobaczę. Dobra, więc tak, wymierzyłem wszystko i teraz musimy sobie wziąć jakiś blok, z którego sobie byśmy to wybudowali, te dróżki i obramowanie. Myślę, że slaby dżunglowe będą jak najbardziej odpowiednie i myślę, że możemy się zabrać za budowanie. Więc sobie zeskakujemy tutaj i w każdą stronę musimy wybudować, dobra, 14. Liczyłem, że to trochę większe będzie. Powiększmy to, więc 19 i pięknie. I tutaj będziemy sobie teraz robić kółko. Wiem, że nam trochę tego nie obejmie, ale chcę, żeby to koło było nawet jakieś po prostu większe. Żeby się też moby nie porespiły co jakiś czas, po prostu sobie damy coś takiego co jedną kratkę, żeby się na pewno nam po prostu tutaj moby nie porespiły i żeby było tu jak najbardziej bezpiecznie. Dobra, i teraz tak, w każdą stronę musimy się wybudować 19. Dobra, więc tak, rozwidlenia mamy gotowe, teraz jeszcze tylko to bym musiał skopać. Czekajcie, skopiemy to na szybko.
Bo nie podoba mi się to. Dobra, skop, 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 skop. Wywal to. I teraz musimy sobie po prostu to koło zrobić, więc trochę roboty mnie czeka. I połowa za nami. I pięknie. Udało się całe kółko ukończyć. Teraz tak, teraz będziemy sobie musieli je wypełnić dirtem, a raczej no tak, dirtem i też będziemy musieli dać tam grass blocka, więc to nas trochę będzie kosztować. Ale sprawa jest taka, nie mam chyba ani dirta, ani grass blocka, no tak ciężko bym powiedział z tym dirtem i z tym grass blockiem, tak ciężko. No to jak nie mamy, dobra, mamy coarse dirta, dobra, jest git, mamy jednego zwykłego dirta. Ale możemy jeszcze zobaczyć, co jest w dzisiejszym refilu. O, był refill. Dwa debriski, elytra, to anchor to możemy wziąć, to też możemy wziąć drewno, jak zawsze na propsie, kobłęby, coś tam tego, ten takie jakieś możemy wziąć, barwniki, ale ja bym wolał jakieś, wiecie, takie coś sensownego bym chciał, a nie jakieś takie rzeczy dziwne, bo dirta nie pozyskamy zbytnio inaczej, jak w właśnie ten sposób. A to będzie dość czasochłonny proces, bo dirta nie dropi za dużo. Naprawdę, dirta nie dropi za dużo i będzie to dość czasochłonny proces, ale mam nadzieję, że uda się pozyskać tego dirta tyle, żebyśmy mogli zrobić coś, cokolwiek z tą platformą, bo jak nie, to będzie problem i będzie problem. No po prostu będzie jednym słowem problem, bo bez dirta nie będziemy mogli tego zrealizować, chyba żebyśmy użyli moss blocka. Bo wtedy, jakbyśmy chcieli użyć moss blocka, to możemy sobie to wypełnić stone'em i po prostu moss blocka położyć i rozprzestrzenić. Teoretycznie byłoby to wykonalne, tylko ja nie wiem, czy ja mam w ogóle moss blocka, bo mam te wszystkie azalie, jakieś te drzewka, <laughs> bonsai. No te drzewka <laughs> wszystkie mam, ale azali chyba nie mam nigdzie. No, azali, znaczy azali, moss bloku nie mam chyba nigdzie, nie azali, azali to ja mam. Ale moss bloku chyba nie mam nigdzie, chyba że da się zrobić jakąś, nie wiem, duplikarkę dirta, coś takiego. Chyba nie istnieje w tej grze, bo jednak dirt... O, mam moss blocka, dobra, ej. Ale jednak dirt jest blokiem grawitacyjnym, więc raczej duplikarka dirta nie wchodzi w grę. Jedynie są chyba jakieś farmy dirta, z tego co wiem. No i dirta nie mam. Mam 46 coarse dirta i na tym się kończy. Mam moss bloki jakieś.
Dobra, to możemy sobie tamto u dołu wyłożyć jakimś stone'em. Ha, ja nie mam stone'a. I to rozmnożyć. Tylko pytanie, czy ja właśnie mam tego stone'a. Jak coś, to będzie trzeba zrobić jakąś prostą farmę kobla totalnie, bo czekaj, kobla się da zamienić, czy kobla się nie da zamienić? Czekaj, przetestujmy to, przetestujmy to. Weźmy jakiegoś bone meala. Bone meal gdzieś tu do skrzynki którejś wrzucałem, pamiętam. Tylko nie wiem właśnie do której, bo jak rozwalałem tamte te. Dobra, mamy kości. Chyba się nie da, chyba się nie da, czekaj. To się powinno zamienić, no nie? Czekaj, dajmy większą platformę z kobla, zróbmy. Dobra, coś takiego. No, kobla się niestety nie da, więc farma kobla na nic się nam zda. Jedynie, co byśmy musieli zrobić, to farmę stone'a. Ale farma stone'a nie jest taka prosta. W sensie jakby możemy sobie zrobić taką, wiecie, pół, że sobie będę kopał. To do tego byśmy musieli postawić beacon. A ja nie wiem, czy nas stać na postawienie beaconu jakiegokolwiek. Bo mamy gdzieś, co prawda, tych bloków dużo, jakieś bloki złota i te. Nie wiem, mogę poszukać jakichś bloków żelaza. 41, 39, dobra, ponad stack. Dobra, ile mamy? 5, 34, 2 staki 34, no to trochę nam brakuje. Tu nie było żadnych, możemy iść spać i fajnie było, gdyby po prostu tego było, nie wiem, jakieś bloki by to nam dało, te właśnie do farmy, to by było ciekawe. Okej, złote jabłka, shulker box, tinted glass, dobra. Bierzemy, co się nam może przydać generalnie. Nie zbieram tych wszystkich rzeczy, bo mi się nie chce. Po prostu, jednym słowem, no to się nam raczej nie przyda. Armor stand, okej, to te rzeczy nam się akurat mogą przydać, ale pozostałe już nie. Pozostałe to już jest syf i się już nam nie przyda. Dobra, więc tak, mamy teoretycznie te bloki. Teoretycznie mówię, bo jeszcze nam brakuje. Dobra, dwa bloki nederytu. Mamy dwa staki 36. Dobra, mamy wszystko, więc teraz byśmy mogli sobie gdzieś beacon postawić. I tak. Nawet nie wiem, gdzie my sobie zrobimy jakąś farmę kobla. No, bo nie wiem. Bo nie wiem, naprawdę nie wiem. Więc może w tą stronę byśmy sobie zrobili tą koblarkę taką, żebyśmy sobie tu kopali. No się zastanawiam, właśnie się zastanawiam. Zastanawiam, gdzie to zrobimy. Się zastanawiam, gdzie to zrobimy, bo osobiście nie wiem. Nie zastanawiałem się zbytnio nad tym. Nie wiem, gdzie to zrobimy, aczkolwiek możemy zrobić to tutaj. Więc wtedy beacon postawilibyśmy sobie o tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak sobie normalnie lecimy ze stawianiem beacona na chillku. Nie przejmujemy się niczym totalnie.
I będzie sobie stał piękny beaconik. Może w przyszłości go powiększymy tak, żeby był na, nie wiem, na 6 beaconów na przykład. Wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Normalnie bloki netherytu sobie użyję do beacona. To wcale nie tak, że na singlu mam full netherite beacon, a nigdy w życiu. Nigdy w życiu przecież. Nie, ja na singlu full netherite beacon, co? Nigdy w życiu. Nie mam, nie ma szans, nie ma szans przecież, że ja coś takiego mam na singlu. Wcale nie było odcinka w święta wielkanocne. A nigdy w życiu. No daj spokój. Ech, kto nie widział, polecam zobaczyć. <laughs> Dobra, tak, idealnie dwóch zabraknie, czekaj, to trzeba zrobić tak idealnie, pa i pyk i pyk. <laughs> Normalnie. Dobra, teraz jeszcze tak, gdzieś tu był beacon i czymś to trzeba teraz odpalić, czymś to trzeba teraz odpalić, czymś to... A, daj tą sztabkę netherytu. <laughs> Dobra, to jest jedynka, a latają jak normalnie trójki. Dobra, tak, haste, pyk. Dobra, haste'a mamy i teraz tak, sprawa jest taka, że tu byśmy musieli sobie wybudować farmę, farmę, farmę właśnie. Ja nie pamiętam nigdy, jak to się buduje. Czekajcie, dajcie mi water bucket. Dobra. Z czego ja bym to w ogóle wybudował? To jest dobre pytanie. Na pewno nie z drewna, bo drewno się nam zjara. Więc wybudowałbym to z nie wiem czego. Mam dużo itemów, ale naprawdę nie wiem, z czego wybudować. Bo mam dużo itemów, chociaż niektórych jest mało, ale jest dużo. Wiecie o co chodzi, no nie? Dobra, teoretycznie możemy z warped planksów, bo one się nam nie spalą. Dobra, jak to będzie wyglądać? To będzie wyglądać coś ten deseń, że parze. Tu byśmy mieli 3 na stone'a. Coś takiego, tu by było 3 na stone'a, czyli tu by musiało być 2 na wodę. Ale to tak, to by było zabudowane. Tu też 2 na wodę. Pyk. Generalnie to jest totalna improwizacja, więc nie wnikajcie. I ta, czy ja mam więcej warp tych? Mam więcej warp tych. Dobra, to spoko. To możemy budować z tego warped drewna, a zresztą zawsze można iść do netheru, no nie? Znaczy tu bardziej, ale no wiecie, o co chodzi, no nie? Pewno musimy zrobić tabliczki, bo teraz będą nam potrzebne tabliczki. Tabliczki będą tu i tu, jeszcze tu. Teraz pytanie, czy ja tego nie rozpieprzę. No właśnie, to powinno być na 2, nie na 3. Co ja w ogóle robię? Tak właśnie. I teraz ta, pa. No tu jest to. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8. Dobra, ja szczerze wam powiem, nigdy nie budowałem farmy kobla, znaczy stone'a, więc nie wiem, jak ta farma ma poprawnie wyglądać, bo nigdy, jak mówię, nie budowałem takiego czegoś. Dobra, i in my opinion tu powinna być woda. Tu powinna być woda normalnie. I po drugiej stronie coś takiego samego. Dobra, teraz tak, Tu by to musiało być zamknięte i mi się drewno skończyło. Ciekawe, czy jeszcze mam w ogóle drewno warpedowe. Halo, drewno warpedowe. Dobra, mam warped. Dobra. I tak, jak to tak ma wyglądać? Dobra. I tutaj też to ma być zakryte. Teraz tak. Dobra. I tu chyba ma być rozlana lawa. Jak to wyjdzie? Będzie dobrze. Dobra, więc idziemy teraz po lawę. O ile mam lawę. A jak coś, to idziemy do netheru i po lawę. Wiecie co? Idziemy chyba do netheru i po lawę. No, dwa wiadra weźmiemy. Witam, ja tutaj po lawę, dziękuję bardzo. I teraz wracamy sobie do naszej bazy. Teraz tak, gdzie jest nasz portal? Tu jest nasz portal. I wracamy sobie do bazy. I teraz rozlejemy tą lawę i zobaczymy, czy będzie dobrze, czy będzie jednak źle. Dobra. Ta. Jupier, weź się ogarnij. Idziemy spać. Idziemy spać, bo tu grzmi. Test refill. No, niech będzie. Dobra. I teraz tak, tutaj rozlewamy lawę. Dobra, działa to dobrze aktualnie. Żebym to chyba za długie zrobił, mi się wydaje. A bo tu jeszcze w jednym rogu musi być lawa. Bo to ja pamiętam, że to jakoś tak z tymi rogami było, że tam coś ta lawa, wiecie, musiała być w jakimś tam tym i tym rogu i w ogóle ciekawe, gdzie jest lawa, bo ja miałem jeszcze jedną lawę, ale nie wiem, gdzie ona w ogóle jest. Realnie to będzie lepiej wyglądać w przyszłości. Na razie wygląda jak wygląda, ale będzie lepiej wyglądać. Obiecuję wam. Zadbamy o ten świat jak normalnie dbam o single. Ale teraz tak, idziemy po jeszcze jedno wiadro lawy, bo potrzebujemy. W ogóle już 50 minut nagrywam ten odcinek, a odcinek będzie długi, coś czuję. Ale możecie dać w ogóle znać, czy chcecie właśnie więcej tego typu. Ja w ogóle wezmę najlepiej te 6 wiaderek lawy. Będzie na zaś. Będzie, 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 będzie. No, więc możecie dać znać w ogóle, co sądzicie o seryjce i czy chcecie tą seryjkę dalej, czy już na przykład nie chcecie, czy już, nie, dość, dość, bo ostatnio w shortcie chcieliście, a teraz nie. Teraz nie wiem, czy chcecie, czy nie. Dobra. Teraz tu rozlewamy ostatnią lawę i tyle, żebym to za długie zrobił, jak widzę. Ale problem jest taki, że z tym debilem nie podłączyłem hopperów pod to, więc idziemy po hoppery jeszcze pierwsze. Idziemy po hoppery. Gdzieś tu były hoppery, dobra, chesty są. Gdzieś tu pamiętam, że były hoppery, dobra, są hoppery. Teraz tak, teraz musimy się tam wbić. Na fireworce. Dobra, pyk. Pyk, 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 tyk, cyk, tyk, cyk, pyk, pyk, tyk, cyk. Jeszcze zapomniałem o tym, że przydałoby się mieć jakieś drewno. I teraz ta. Teraz tu będę ta, tu będą skrzynki. Wszystko pięknie podpinamy hopperami. Dobra, tamtą naprawimy zaraz. Dobra, system został podpięty i teraz się będzie zbierać wszystko pięknie. Teraz tu by trzeba było jeszcze wykonać ten mechanizm przesuwający, więc możemy go w sumie wykonać. Dobra, i level. I lever. Dobra, ale jak ten lever ma działać, tego mi nikt jeszcze nie powiedział. A i jakby mam po prostu to włączyć, tak? Dobra, worked, dobra, worked. Tylko czemu mnie to... Halo, stop. Teraz. Teraz mnie to powinno przesuwać, ale mnie to nie przesuwa. Dobra, działa. Jest, worked.
Worked i teraz można kopać. Uff, udało się. Udało się. Można. Działa wszystko. Pięknie. Działa wszystko. Można sobie normalnie pokopać. Trochę to za długie zrobiłem, ale mniejsza o to. Można sobie normalnie pokopać. Na legalu wszystko funkcjonuje. I pięknie. I o to nam chodziło. Tutaj się stony zbierają. Dokładnie tak. O to chodziło. No i co ja wam powiem, no to by było na tyle, myślę, że z dzisiejszego odcinku. Myślę, że był spoko, godzinę go nagrywam. No i co? Myślę, że w następnym odcinku sobie już faktycznie dokończymy, albo raczej wyłożymy to wszystko stone'em. Postaram się tego stone'a trochę nafarmić przed odcinkiem. No i co? Trzymajcie się serdecznie. No i oczywiście zamienimy jeszcze na moc bloka. No i co? Trzymajcie się serdecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Do usłyszenia już wkrótce. No i pa pa!